Cześć, tu karimiri, witajcie w kolejnym odcinku Sześciennej Technomaterii. Tak, jak dobrze widzicie, farma drewna z drzew, tych takich dużych, doczekała się chunkloadera. Tak, a to dlatego, że się w końcu skapnąłem, że w momencie, kiedy siedziałem i pilnowałem swoich nowych pszczółek, ta farma tutaj nie funkcjonowała i zamiast pozyskiwać drewno po prostu nie robiła nic. Dlatego jakoś tak się udało, że w tej chwili no, farma przynajmniej działa i pozyskuje drewno. Udało mi się ją zmieścić w tym y, chunku. Nie, muszę to wyłączyć, bo <clears throat> strasznie mnie loguje, jak to chodzi. Y, Udało mi się to zmieścić w zakresie chunk loadera o zakresie dwa, czyli łącznie dziewięć chunków, czyli no trzy na trzy, można by tak powiedzieć, w takim kwadracie chunkowym. No i to wtedy wszystko działa i wszystko ładnie działa. Mm, tak. No ale nie jesteśmy tutaj po to, abym się miał chwalić moją super fajną farmą drzew. <laughs> Tym już się zdążyłem pochwalić. Jesteśmy tutaj, bo gdyż, ponieważ w poprzednim odcinku, kurczę, i zachodzi słońce. No jak zwykle sobie wybrałem świetną porę na nagrywanie. No dobra, trudno. W poprzednim odcinku Sześciennej Technomaterii owszem, walczyliśmy ze smokiem, ale odcinek wcześniej dostaliście save'a i oczywiście w międzyczasie do ci, którzy byli bardziej uważni, no to może się zorientowali, albo czekali na to długo, mianowicie nie pokazałem wam w międzyczasie tego mojego programu, który sprawia, że ta farma jest już bardziej wydajna. Jak widzicie, złapałem tutaj jednego żółwia, zatrzymałem go i mm, zawiera on dwa programy. Jeden program to wiadomo drwal, to już znamy, bo go mówiliśmy. Startup to wiadomo co ma robić, a jest tutaj jeszcze coś nowego, co się nazywa na start. I teraz sobie spojrzymy na to. Na start. Tak to nazwałem, <clears throat> no roboczo powiedzmy. Cały ten program ma sprawić, że w momencie, kiedy gra się załaduje i zostanie załadowany program startup, ten żółw ma za wszelką cenę wrócić na start, czyli, czyli jakby nie patrzeć, nie to, nie to wyszedłem, ma wrócić tutaj dokładnie w to miejsce i od tego miejsca ma zacząć swój nowy cykl bycia drwalem, czyli cały ten program drwal ma ruszyć. I jak to działa? No, pff, nas edit, edit, start. No, ogólnie wygląda to tak, że program jest skonstruowany, zawiera podobne funkcje, czyli sprawdza paliwo i je tankuje, jeśli potrzeba. I ogólnie ma sprawić, że powiedzmy sobie w sytuacji hipotetycznej, że żółwik jechał gdzieś do góry, rąbał drzewo i się gra wyłączyła, i gra się włączyła i tak. Co by się stało normalnie z programem Drwal w momencie, kiedy ten żółw byłby na przykład w połowie wysokości. No, program drwal by się wywalił i bez wątpienia ten żółw by nam na przykład pojechał w kosmos albo gdzieś do lasu i by przepadł, albo coś się stało. I dlatego ten program zawiera kilka takich rzeczy, że na przykład sprawdza, w którą stronę jedzie, czyli jeżeli jedzie do góry, jechał do góry na początku, no to będzie miał określone warunki, czyli nie będzie miał drewna pod spodem, nie będzie miał i będzie miał drewno nad sobą i wtedy pojedzie do góry, dokończy to drzewo, wróci tutaj na start i dopiero wystartuje program drwala. W momencie, kiedy będzie zjeżdżał w dół, analogicznie sprawdzi, czy ma drewno nad sobą, yy, sprawdzi, czy ma drewno pod sobą, jeśli ten warunek będzie spełniony, no to dojedzie do samego dołu, zasadzi sadzonki, wróci na start. No i ogólnie yy, zadaniem tego programu jest yy, zrobienie to, no bo niestety nie jest to doskonałe, tak? Jak ktoś chce się z tym pobawić i to jeszcze udoskonalić, to proszę bardzo, będę wdzięczny. Ym, ogólnie sytuacja wygląda tak, że ten program może się wywalić, no w tej chwili chyba w dwóch albo w trzech miejscach, czyli jedno, jedno miejsce, gdzie on może nie zadziałać prawidłowo, jest między startem a tam drzewem, drugi jest to w momencie, kiedy jest na czubku drzewa i trzeci jest tu gdzieś na dole chyba, ale nie jestem pewien. W najgorszym wypadku ten żółw po prostu, nie wiem, przekopie się trochę pod ziemię i tam zostanie i tam program się wykraszuje, ponieważ tak został napisany, żeby się kraszować w momencie, kiedy coś mu przestanie odpowiadać. No, dlatego nie będziemy musieli jechać po naszego żółwia gdzieś w kosmos. Mam nadzieję, nigdy. Tak, oczywiście program posiada kilka, mm, to możemy już wyjść, yy, kilka warunków, żeby działał prawidłowo, mianowicie czwarty blok, czwarty, dodatkowy blok w czwartym slocie, który sobie sprawdza i oczywiście tamten blok tam musi być i ten blok, żeby po prostu żółwik wiedział, w którym miejscu jest. Jako że jeszcze nie jestem na etapie używania G P S-u, no to wiadomo. Mm, może kiedyś, może kiedyś. Tymczasem jest to takie łopatologiczne, no do oporu wiadomo. <laughs> Z drugiej strony jest to też uniwersalne, ponieważ możemy w przeciwieństwie do G P S-u, gdzie te zestawy współrzędne musiały być inne dla każdego żółwia, ten system ma tą przewagę, że po prostu możemy sklonować odpowiednio ile chcemy tych stanowisk i na każdym będzie ten sam kod i na każdym ten sam kod będzie działał. Tak, przynajmniej powinien. No, dobra, to w takim razie tu możemy tego drwala uruchomić, bo on niech sobie rąbie. No i dzięki temu sprawność tego mojego systemu wzrosła co najmniej o pięćdziesiąt procent. Tak, bo od tamtej pory te żółwie mi się w cudzysłowie wykraszowały chyba tylko ze dwa, ze trzy razy. No, jeden się przekopał gdzieś tutaj, raz w dół, aż, aż tam na dół do kopalni, a drugi się przekopał gdzieś y, pod wodę. Tak, no ale udało się go szybko odzyskać, nie musiałem go szukać. W międzyczasie, mm, tak, zaczynam notować spadki F P S-ów, może to z powodu jest y, właśnie ilości chunkloaderów, która wzrosła, albo czegoś innego, albo coś. Jest coś, co się nazywa Memory Leak. Tak, coś takiego grasuje. Czytałem trochę na ten temat. Podobno w którymś momencie może to sprawić, że świat się krasznie i nie będzie można już na nim grać i tak dalej.
Nie jestem pewien dokładnie, o co chodzi. Póki co na razie żyjemy. I tak, nie mam, nie mam jetpacka. O, zombie jak mi się pojawił tutaj. Tak jak widzicie, w dalszym ciągu czekamy na, czekamy na rozwiązanie konkursu, a to, co widzicie tutaj przede mną, to jest moja e, mała farma e, pszczół. <laughs> Tak. W międzyczasie również zacząłem się bawić e, w eksperymenty na drzewach. E, Kilka nowych gatunków już odkryłem. Na przykład to jest nowe, to jest nowe, to nie jest nowe i te dwa drzewa dżunglowe też nie są nowe, ale tutaj wam chciałem to pokazać, tylko że z tego co widzę mamy środek nocy, to poczekajcie. Tak, co mi przypomina, że muszę wyłączyć swój kamieniołom, bo on najwyraźniej skończył. Mm, a tak, póki co... Uhuhuhu, wracając do tematu. Aj! Nie mogę się zatrzymać. No dobra. Jeśli chodzi o tekstury, tak, Dark się poczuł i dorobił kilka tych, których brakowało, czyli Beealyzer, Treealyzer. Niestety Grafter jeszcze się nie zdążył doczekać. Powiedział, że wyjdzie za dziesięć minut, zrobi, to było dwie godziny temu i <laughs> jeszcze nie mam tej tekstury. No niestety muszę zacząć nagrywać. Przykro mi, Dark, jeszcze nie w tym odcinku. Póki co dodałem Graftera do yy, autocraftingu, bo okazuje się, że jest to urządzenie przyrząd, to jest właściwie taka, ja wiem, jakby to nazwać, łopata na, na kiju. No i gdzie jest? O, jest, dobra, wrócił, nie było go widać. Dzięki temu kwadratowi, tak, wkrótce możecie się spodziewać tekstury, można zbierać liście z drzew i to jest drop stuprocentowy. Niestety działa tylko na drzewa, które przeszły przez system forestry, czyli są, ich sadzonki mają napis unknown. No i w ten oto sposób, tu jeszcze kolejna taka mała niedogodność, mianowicie w momencie, kiedy są te drzewa, to trzeba przełączać sobie często, gęsto tutaj właśnie graphics na fancy, nie na fast, żeby liście były przezroczyste, żeby je było po prostu czasem lepiej widać, bo o ile tutaj na przykład widzicie, nastąpiła niewielka mutacja, to jest dąb, prawdopodobnie zmutował się z drzewem dżunglowym, w sumie już czekałem na to od, no, <laughs> tygodnia, żeby mi się to udało. Jak ktoś się spyta, skąd mam takie niskie drzewo dżunglowe, to tam ono jest pod ziemią jeszcze pięć kratek, pień, więc stąd jest takie niskie. No i w tym momencie używamy tego właśnie oto graftera na tych liściach i mamy stuprocentowy drop sadzonki i wylosowało się Mundane Large Sapling. Zaraz sobie zobaczymy, o co chodzi. W międzyczasie, o, tu widzę, jeszcze się coś zrobiło. Tak. No to od razu będziemy mieli kilka. Wow! To jakieś, o kurczę, ale tu głęboko. Zapomniałem. To jakiś wysyp. Chwilę temu, jak tu sprawdzałem, to yy, nie było aż tylu liści zmutowanych. Yy, Na przykład w tym miejscu wiem, że mam yy, gdzieś, o, tu mam, tu mam liście, jeszcze sadzonkę na przykład i tak dalej. Ja w którymś momencie te drzewa będę musiał znowu dosadzić.
Tak czy inaczej, w ten oto sposób działają właśnie y, pszczółki. O, i tu mamy jakieś sadzonki. No i w każdym razie normalnie, aż, aż się nie mogę powstrzymać, nazbieram tego trochę, żeby można było pokazać lepiej. No i niestety, grafter się zużył. To nic nie szkodzi. Mamy ich kilka, naście, ile będziemy chcieli, ile będziemy potrzebowali. Ale też to nie jest tak, że dzisiejszy odcinek będzie poświęcony tylko drzewom, aczkolwiek teraz jak o tym myślę, to wbrew pozorom mógłby być. O! Dobra, wskoczyliśmy. O, plum. O, i tu jeszcze się coś zmutowało. Normalnie, ale odlot. Dużo tego jest. Teraz tylko czekam na jakąś mutację tutaj na drzewie dżunglowym. Na tym albo na tym, bo ja w dalszym ciągu poluję na orzechy. Tak, potrzebuję, potrzebuję czegoś, co robi orzechy. A pszczółki jak najbardziej mają się dobrze. Udało mi się je trochę rozmnożyć. Mam, walia, mam warianty, walianty. Tu mam Rocky Princess, Rocky pszczoły, które tak udało mi się jakoś rozmnożyć. Moim celem chwilowo jest, tak, <laughs> zdobyłem ebony. Mam również Cultivated. Udało się. Tu są znowu walianty. Tu są Cultivated, już nie pamiętam, Water Princeski, bo mi się zaczęły kończyć. Tu są kolejne ebony, a tu co było? No, a tu mamy Forest Drony i one się najwyraźniej kończą zapylać. E, tak, i ogólnie w tej chwili e, udało mi się zdobyć kilka takich e, ciekawych również, e, na przykład, e, nie, Meadows to nie jest nic nowego. Mm, Cultivated to znamy, Water, Valiant, Tropical, mm, Modest nie. To dobra, udało mi się gdzieś tu zdobyć taką fajną pszczołę, którą nie wiem gdzie mam, gdzieś ją schowałem, ale ogólnie motyw był taki, że jak mi się zmutowała, yy, to zaczęły tłuc pioruny i cały ten mój tutaj eksperymentalny las poszedł z dymem. To jest jego właściwie trzecia osłona, odsłona w tej chwili. Innym razem miałem pszczołę yy, w tym ulu, mi się zmutowała, że mi tutaj morze naokoło zamarzło. Tak, też również bardzo ciekawe doświadczenie. <laughs> Wiem, że takich pszczół posiadających różne takie bonusowe efekty jest bardzo dużo. Jednak w tej chwili tak czy inaczej wolałbym nie, no poczekać, poczekać. Ciągle konkurs trwa na budynek pszczelarnio, laboratoryjno, nie wiem, sadowniczy, tak? <laughs> Wiadomo. Okej, ale wróćmy w takim razie do drzew. Grafter nam już nie będzie potrzebny, więc, więc go możemy na razie odłożyć. Również nie będziemy potrzebowali Beealyzera w tej chwili, nie będziemy się tym zajmować. Rzućmy okiem, co my tu mamy. Mandar Large, Silver Lime, Sapling. A to chyba wszystko już mam akurat. No ale wiadomo, używamy Treealyzera.
Też działa na miód. Wrzucamy listek i sobie możemy tutaj sprawdzić wszystko, co to ma. Tak samo jak pszczoły. Potrzebujemy tych, jak już powiedziałem, to się nazywa orzechy. Dobra, kiedyś sobie to sprawdzę. Będę musiał również trochę więcej skrzyń wystosować na te wszystkie rzeczy w magazynie, bo zaczęło mi się kończyć miejsce. No, pogadaliśmy sobie... No, ha, ha, ha. Pogadaliśmy sobie chwilę o drzewkach, o pszczółkach, o pszczółkach, one tam sobie na razie stoją i nie ma najmniejszego problemu. A tak właściwie tematem dzisiejszego odcinka będzie na początek autocrafting. Musimy dorzucić kilka nowych elementów do niego, takich, których wcześniej nie było, a to dlatego, że tak jak tytuł dzisiejszego odcinka mówi, zajmiemy się tworzeniem frame quarry. To tak, to jest tak, tak, to będzie taka machina, powiedzmy, do dłużenia tuneli bądź jakichś różnych innych dziwnych rzeczy, yy, oparta na ramkach z Red Powera. I teraz tylko pytanie, bo nie pamiętam, ile mam już tutaj tego wszystkiego stworzone. Na pewno jestem pewien, że stworzyłem gdzieś jakieś rury do Red Powera. Hmm. Czytaj Pneumatic Tubes, czy tam Pneumatic, o właśnie, wiedziałem. Mamy tutaj Pneumatic Tubes. Ja się tworzę z brass ingotów i szkła. I dodatkowo będziemy potrzebowali, gdzie jest moje nej, czegoś, co się nazywa frames. Tak, i to są te. Będziemy potrzebowali support frame oraz redstone tube frame, tych dwóch tylko. I to widzę nie jest aż tak straszna receptura. Będziemy potrzebowali trochę brasu i patyki, czyli brass, brass ingotów. A mamy dużo, ale to weźmiemy kilka. Brass ingoty, sticks, sticksów też mamy trochę. Tak, i to jest na zwykłe. A, jeszcze będziemy potrzebowali crafting, crafting logistic pipe'ów do tego, całych dwóch sztuk. I oczywiście również musimy sobie sprawdzić, jak się robi redstone tube, czyli robimy zwykły support frame plus redstone tube albo tube frame. Aha, a jak się robi redstone, redstone tube? Hmm. To się robi pneumatic tube i aha, dobra, no, wszystko jasne. Czyli potrzebujemy jeszcze redstone. Kto widzi redstone? Mamy redstone'a i będziemy potrzebowali trzeci crafting logistic pipe. No bo tak, bo tak wyszło. I, i od razu sobie możemy zobaczyć um, pneumatic tube. Jedną, yy, jedną sztukę. O. Dobra. I teraz mamy tak to, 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 to.
I pneumatic tube. Dobra, i w tym momencie możemy tutaj zacząć układać nowe rzeczy. Czyli na początek zrobimy pneumatic tube i redstone. No to mamy redstone tube. Następnie zrobimy frame. Tak. Support frame. Teraz w ruch pójdą nasze crafting logistic pipe'y. To, jak widzicie, włączyłem cząsteczki z jakiegoś powodu, nie wiem po co. No ale tak, mamy redstone tube, support frame i teraz stworzymy sobie jedną, jedną support frame oraz redstone tube. Jedną sztukę. Dam, dam, dam. No gdzie jesteś? O, dobra. Przyjechała. Teraz możemy sobie włożyć, wiadomo, rurę w kratę, redstone tube frame i import. Ok. No i póki co w ten oto sposób ta część naszego craftingu jest już gotowa. Jeżeli chodzi o crafting tych, co my tu mieliśmy, Lapotron krystali, prawda? Mówiliście, że one mają różne I D, że to są różne itemy i ja to sprawdziłem i teraz tak jak mamy Energy Crystal, prawda? To możemy sobie jeden zamówić. Zboże leci, tak. Energy Crystal powinien tutaj dotrzeć lada moment. Tak. I od razu, żebym go włożył, mówiliście, do tej receptury. Czyli ten kryształ won. E, chyba się pogubiłem, nie wiem, który jest który. <laughs> Na wszelki wypadek zamówimy jeszcze jeden. Tak. No i niestety kwestia polega na tym, że yy, po prostu w tym momencie, tak, gdzie tu mamy import, tak, no niestety dalej nie jestem w stanie tych lapotronów, lapotron crystal zamawiać. Widzicie, missing one energy crystal. Nie mam pojęcia, ja wiem, że one tam mają, że ten z energią ma inne I D niż ten bez energii, ale to w tym przypadku najwyraźniej coś jest jeszcze nie tak. Jest, jest w dalszym ciągu skopane, to nie jest tak, że ja to nie pomyślałem o tym wcześniej. Yy, no, a żebym to miał jakąś stację przeładunkową robić, żeby je, nie wiem, ładowało zaraz przed craftingiem, to też nie ma sensu. No okej, teraz y, muszę sobie zajrzeć. Mm. No tak, widzę, że odcinek będzie strasznie przegadany. Yy, w pierwszej chwili, czego tu nie ma sadzonek?
Jazda do roboty, leniu. Mm, tak, a propos sadzonek, jak najbardziej to wszystko działa, zaczęło się znowu wypełniać. Mamy zapas drewna i wszystko jest cacy. Tak. I od razu spadły nam F P S-y. Teraz będziemy potrzebowali, oprócz tego, że cała konstrukcja będzie właśnie na tych frame'ach, będziemy potrzebowali kolejnych elementów, które właściwie nie mam pojęcia, czy ich nie skraftowałem kiedyś, ale już widzę, że nie mam ich na pewno w autocraftingu i są to elementy tak zwane frame motor. Frame motor. I one wyglądają tu. Je się robi tak z brassu, z blue alloy ingota i blue electric motora, który jest właściwie chyba najdroższy do zrobienia, bo mamy copper coila i trochę tego, a to się robi z fine copper wire i tak dalej. No, ogólnie będę potrzebował sześciu takich silników, więc dajcie mi chwilę, muszę je skraftować, bo to jest tak, Diamond Draw Plate, to jest, to jest strasznie upierdliwe, żeby to wszystko zrobić. Długo się to robi w każdym razie. Nie, żebym nie miał tych Diamond Draw Plate'ów, ale niestety nie możemy ich wsadzić w autocrafting, bo to nie będzie chciało działać nigdy. Poza tym, że znowu zachodzi słońce i zaraz mnie szlak trafi z tego powodu, no to straciłem dziesięć minut nagrania, bo zapomniałem go włączyć. I przez dziesięć minut tłumaczyłem wam bez... <laughs> yy, no, gadając w przestrzeń po prostu o co chodzi z tym silnikiem i tak dalej. No niestety swoją drogą to jest również ten problem, że y, odcinek jest przegadany, ponieważ takie rzeczy to po prostu trzeba by no, zbudować bez w ogóle gadania i tak dalej, bo to albo budować, albo gadać, bo to jest dość skomplikowane. Prototyp czekał już ponad miesiąc właściwie w tej chwili na moim świecie testowym. Y, I jakie są jego założenia? Założenia były takie, że jak dobrze wiecie, y, Frame Motor ogólnie działa na tej zasadzie, że potrafi przesuwać te support frame'y, prawda? On je potrafi przesuwać. W momencie, kiedy na tych support frame'ach umieścimy inny motor, możemy z-, sprawić, że w momencie, kiedy ten motor przesunie tego frame'a, no to za chwilę następny motor będzie w stanie przesunąć tego motora i wtedy bez problemu to może podróżować w lewo, w prawo, do przodu, do tyłu, do tyłu, do góry albo do dołu. Tak, i właśnie taki silnik zbudujemy. Mm, to się dobrze nazywa y, coś tam Axis Motor, bla bla bla. Y, I oczywiście się zrobiło ciemno i zaraz nas tu zjedzą creepery i w ogóle tak, wybrałem sobie świetną porę, jak zwykle do kręcenia. Mm, I taki oto właśnie silnik teraz się postaram zbudować. Tak jak już wspomniałem, prototyp mam na świecie testowym, więc nie powinienem mieć z tym dużo problemu. To jest statua reprezentująca osie, w których się ten silnik będzie miał poruszać.
Niestety, jak zwykle, tak, miałem plan na zrobienie odcinka. Wyszło na to, że cały odcinek gadałem, więc no bez sensu. Założenia były takie, że musi on być jak najmniejszy, że yy, musi, no tak, musi być on jak najmniejszy. I w tym celu wymyśliłem, że będzie robił coś takiego, że będzie posiadał jedną wspólną oś dla wszystkich silników, które będą go no, przesuwały w cudzysłowie, ale będzie to działało na tej zasadzie, że silnik, który będzie go miał przesuwać w danym kierunku, będzie go przesuwał oczywiście po tym, jak wyślemy mu sygnał redstone'owy, w jaki sposób to jeszcze dopiero w kolejnych odcinkach zobaczycie. A silnik, który będzie sprawiał, że silnik, który go, który popchnął tą całą konstrukcję, że będzie odwracał na swoje miejsce, w którym być powinien, wtedy będzie umieszczony na jednej wspólnej osi, czyli wszystkie silniki powrotne będą reagowały na każdy sygnał, więc niezależnie który silnik ruszy, no to wtedy te silniki sprawią, że po dwóch sekundach będzie można przesuwać całą konstrukcję dalej. No i w tym celu właśnie będziemy budowali frame query. Frame query, tak to się, to się nazywa w momencie, kiedy jest query, więc się na razie y, zajmiemy samym silnikiem. Ten silnik będzie miał wymiary w momencie, kiedy z nim skończę, yy, oczywiście bazuję w tych szacunkach, te szacunki są oparte o wymiary mojego prototypu, który ma cztery na cztery na zdaje się siedem. Tak, czyli jest dość malutki. Re- rekord świata to chyba nie jest, bo najmniejsza konstrukcja tego typu, która jest w stanie się przemieszczać, to jest chyba cztery na cztery na pięć, bądź na sześć, albo coś w tym stylu, więc jeszcze mi trochę brakuje, ale w przeciwieństwie do tamtej konstrukcji, ta będzie mogła spokojnie jeździć pod ziemią, gdzie zechcemy, ponieważ będzie posiadała system ładowania całkowicie niezależny od światła słonecznego. Tak, tak, zobaczycie, zresztą zobaczycie, naprawdę to wam obiecuję, więc tyle tematem wstępu yy, i zabierzmy się do budowy tego silnika. Dobra, całą budowę tego cuda zaczynamy właśnie od takich trzech elementów, właściwie można by powiedzieć od czterech elementów zrobionych z Redstone Support Frame'ów. Dostawiamy jeden tak i jeden tak. I w tej chwili to będzie taka centralna oś, od której będziemy rozbudowywali te silniki, ponieważ one mają, ponieważ one mają to do siebie, że w momencie, kiedy są bokiem, w cudzysłowie, do tych oto redstone frame'ów, tube'ów, wtedy są w stanie przyjmować od nich sygnał. W momencie, kiedy są do nich obrócone tą stroną ze strzałką, wtedy one tego sygnału nie akceptują i ten fakt będziemy jak najbardziej wykorzystywali wtedy, w tym momencie oto jak widzicie. No, oczywiście całe, całe te ostatnie minuty tego odcinka będą się koncentrowały na tym, że Yy, będę po prostu tak tu, że nie pamiętam dokładnie, jak te silniki są, ponieważ cały mechanizm jest tak upakowany nieziemsko, yy, że po prostu będę skakał między w tej chwili światem testowym, a <laughs> tym tutaj, żeby wam to jakoś złożyć. No i na pewno nie dam rady tego złożyć w tym odcinku, ale chociaż postaram się umieścić tutaj dodatkowe te silniki. I w tej chwili, jeśli dobrze pamiętam, jesteśmy w stanie zająć się silnikami powrotnymi, które będą w następujący sposób rozmieszczone. Tutaj będzie znajdował się jeden. Oczywiście on nie będzie znajdował się w taki, w tej pozycji, tylko w ten sposób. Następny będzie znajdował się tutaj. Następny będzie znajdował się tutaj. I następny będzie znajdował się tutaj. Tak. I jeszcze będzie jeden, który będzie znajdował się tutaj. Jest ich sześć. Nie, czyli brakuje nam jeszcze silnika, który będzie znajdował się tutaj. E, oczywiście one nie będą w takich oto pozycjach. Ten będzie w ten oto sposób. E, ten będzie... Gdzie on tu będzie? Ta strzałka musi być poziomo i musi być ona w którą stronę? Myślę, myślę, myślę. Powiedzmy, że do wewnątrz. Nie, ona musi być, zdaje się, na zewnątrz, a ta strzałeczka musi być w przeciwnym kierunku, czyli tu. Teraz ten silnik, on musi być, on musi być i ten silnik, kurczę, on mi tu nie pasuje. On jest w złym miejscu. Nie. To inaczej. Ten silnik. Uhuhuhuhu. Uff. Dobra. Wziąłem to wszystko na klatę. Silnik ocalał. <laughs> Dobra. Mamy wielki krater w ziemi. Niestety okolica nie jest najbezpieczniejszym miejscem na to, żeby to zbudować. Szczególnie w nocy. Więc wiecie co, zrobimy taki numer. Ja ten odcinek już zakończę, ponieważ w tej chwili i tak się zaczynam motać z tymi frame motorami, w którą one stronę powinny być. Ja budowałem ten prototyp trzy razy, w trzech różnych wersjach, opierając się o, to, o te same założenia.
Więc w tej chwili mi się to zaczyna po prostu mylić najzwyczajniej w świecie, więc zrobimy taki numer. Tak jak mówię, zrobimy przerwę w, ty, w tym odcinku, na tym poprzestaniemy. Ja to sobie w międzyczasie jeszcze raz przypomnę, jak to powinno być, w którą stronę skierowane, co, gdzie, jak i kiedy, i wrócę do Was następnym razem już bardziej przygotowany, już będziemy wszystko wiedzieć dokładnie, co gdzie ma być. No. W takim układzie do zobaczenia w kolejnym odcinku Sześciennej Technomaterii. Cześć!